Andrzej, jak nastrój przed wylotem do Moskwy? Kilka minut.
Całkowicie zadowolony. Wszystko całkowicie przygotowane już. Za godzinkę wylot jest. No, powiem tak, wszystko, co było do przepracowania, jest przepracowane. Chcemy przygotowani, no forma jest naprawdę najwyższa. No teraz po prostu czekanie 3 dni, walka, no i miejmy jak nadzieję, że będziemy mieli po prostu pierwszego mistrza świata.
Emocje i stres, które ci towarzyszą, są ponadprogramowe, czy takie same jak przed poprzednimi walkami?
Powiem tak, na razie jest wszystko całkiem po prostu normalnie. A to zapewne tam stres większy, no to wiadomo, no to na miejscu i tam już ta konferencja, to ważenie, przygotowanie, no to na pewno już tam na miejscu będzie po prostu większy stres.
Kucharza bierzecie swojego, czy ufacie kuchni Rosjanom?
Mamy całkowite zaufanie.
Co będzie, jeśli tym razem wszyscy na widowni będą kibicować swojemu rywalowi, a ty wyjdziesz do ringu i będzie ci towarzyszyło kilkutysięczne buczenie?
Gdzie tam, no kurde, ja mam no ze sobą, no kurde, leci z Polski no w okolicy 9-10, no to kurde dadzą no takie, no kurde, siłę, że to co będzie tam 5000, to kurde leciutko będzie, no. Kurde, ja mam tu ze sobą tam dziesiątkę, dwunastkę, no dają kurde czadu całkowicie, no. Nie mają szans tam.
A kto leci z tobą?
Ze mną tak, no to teraz no tutaj, no wiadomo, dolatuje Szpila Paweł, przyjaciele tam z Wrocławia, z Niemiec, no będzie dziesiątka, dwunastka, ale taka, że daje kurde czadu za no, 5000 może, no nie przekrzyczą, czy 7, no ale z 3 na pewno.
Starasz się teraz na kilka dni przed walką nie myśleć o samej walce jeszcze, czy cały czas sobie w głowie przerabiasz już poszczególne akcje?
Powiem tak, przerabianie gdzieś na pewno wiadomo jest, no żeby to wszystko, no, co było przygotowane, przerabiane, żeby gdzieś tam całkowicie wiadomo starać się to, żeby to było całkowicie zrealizowane. No to gdzieś tam wiadomo, no, wolny czas, gdzieś tam zastanowić się 10-15 minut no, dziennie, no, po prostu że nad tym wyjściem tam, no i to wszystko, co musimy wiadomo tam zrobić.
A co po rosyjsku? Jest coś po rosyjsku powiedzieć? Trener Łapin coś jakieś dał wskazówki, jak tam przywitać, pożegnać, jak powiedzieć, zabieram ci pas?
Tak. No tak, no dali mi z Polsatu tam wskazówki, jak robiliśmy coś tam wywiad, ja no pagadi Sasza, no i tyle zapamiętałem z tego rosyjskiego. <laughs>